Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o rodzajach kątów. Słyszeliście już kiedyś coś takiego jak kąt? No, mam nadzieję, że już kiedyś widzieliście coś, tak? Ja Wam narysuję coś, z czym macie najwięcej do czynienia. O, tak równo po krateczkach, słuchajcie, ja Wam narysowała coś takiego. To czy już kiedyś widzieliście? Tak, po krateczkach równo. Widzieliście coś takiego? To jest właśnie kąt narysowany. Oczywiście jeden z wielu, ale coś takiego mamy narysowane, to jest kąt. Każdy kąt, słuchajcie, musi mieć punkt, w którym się dwie półproste stykają. Bo popatrzcie, to jest tak jakby jedna półprosta, to to jedno ramię i drugie też druga półprosta. Tak? I tam, gdzie się te dwie półproste stykają, to to się nazywa wierzchołek. Wierzchołek. To jest wierzchołek kąta. I teraz to my nazywamy, że to jest jego ramię i to też jest jego ramię. Czyli każdy kąt ma dwa ramiona. I taki kąt, słuchajcie, gdzie on leci tu po krateczkach równo i tu. I zobaczcie, jak macie stół, to też te rogi wszystkie są takie, prawda? Jakbym tu dorysowała dalej, to by wyszedł stół, kwadrat, obojętnie co tam macie, czy książkę. I taki kąt nazywa się, że jest to kąt prosty, kąt prosty, kąt prosty. Dobra, no to jeden mamy omówiony. Drugi jakiś Wam narysuję. Ciekawe, czy będziecie wiedzieć, co to jest za kąt. Czy już taki kiedyś widzieliście? Hmm, widzieliście? Coś takiego, tak? No właśnie. Niektórzy mówią, że widzieli. To też jest kąt. Każdy kąt musi mieć swój co? Wierzchołek, czyli też tutaj ten punkt, gdzie się styka jedno ramię i drugie ramię, to jest wierzchołek, tak? Wierzchołek. I taki kąt, słuchajcie, w środku, on jest troszkę mniejszy niż ten prosty. Widzicie? Ten prosty to by był tu. Gdybym wzięła tak patyczek taki, mam taką, o, taki mały patyczek tu, to gdybym ten patyczek tu przyłożyła, to teraz to byłby kąt prosty stąd dotąd, nie? A widzimy, że tego jest tu troszkę mniej, prawda? Czyli to jest mniejszy kąt niż prosty i taki kąt nazywa się, że jest to kąt ostry. To jest kąt ostry. Dobra, mamy ostry, czyli mniejszy niż ten kąt prosty. No to pewnie jest jakiś kąt troszkę większy niż ten prosty, nie?
Domyślacie się, że takie musi też być. A jak jest równo prosty, mniej niż prosty, to pewnie jest więcej niż prosty. No i mamy taki kąt. Zobaczmy, czy on naprawdę jest więcej niż prosty. Prosty tak po krateczkach to bym tu przyłożyła, nie? To jego drugie ramię, tak? I tutaj byłby prosty, nie? Stąd dotąd. Widać, że jest go więcej. Czyli jeżeli jest go więcej, to taki kąt, gdzie jest go więcej niż prostego, nazywamy, że jest to kąt rozwarty. Tak jakby mu ktoś te ramiona rozwarł. Pamiętacie, że to jest jego jedno ramię tego kąta, a to jest jego drugie ramię. A pamiętacie, jak się nazywa to, gdzie te ramiona się stykają? To jest co? Wierzchołek. Tak? Wierzchołek. Czyli to, to są wierzchołki kątów. Trzy kąty mamy. No to teraz przechodzimy do następnego. Ten jeszcze też jest taki dosyć Wam znany. Może jak ktoś ma samochód, jeździ i patrzy, jak tam jest kierunkowskaz pokazujący prędkość, to to czasami tak wygląda, że jest to taka linia, a tutaj takie strzałeczki, nie? Pokazywane są. Hmm? Może ktoś się przyjrzał. A jeżeli nie, to popatrzcie, co ja narysowałam. Linię prostą, a na niej co? Punkt. Już wiecie, jak się to dla kąta nazywa ten punkt? To jest wierzchołek. Jedno ramię leci w tą stronę, ta półprosta, a drugie ramię też jest półprostą, leci w tą stronę. I teraz jak się nazywa taki kąt? On tak wygląda, jakby to była taka połówka kółeczka, popatrzcie, stąd dotąd do tego ramienia. To wygląda, jakby była połówka koła, nie? Ale z drugiej strony też takie coś mamy. Jakbym zaczęła teraz na tym ramieniu i dojechała do tego drugiego, to popatrzcie, to tutaj też mamy. I to wygląda jak takie kółko, prawda? Jeżeli to wygląda jak kółko, to z tej strony mamy pół takiego kółka i stąd też drugie pół. To taki kąt nazywa się półpełny. Czyli ten jest półpełny, to tutaj co? To ten ma inną nazwę. Też się nazywa kąt półpełny. Tak? Z jednej strony jest kąt i z drugiej. A to ktoś mi powie, no dobrze, ale tu jak mieliśmy tutaj ostry, stąd dotąd, to tu z drugiej strony też jest jakiś, prawda? No, gdybym od tego ramionka leciała takim kółeczkiem, to dotąd, to tutaj też jest jakiś kąt. I macie rację, to też jest kąt. I ten kąt na zewnątrz to jest kąt wklęsły. Taką on ma śmieszną nazwę. Czyli w środku ten mały to jest kąt ostry, a ten na zewnątrz to jest wklęsły.
A tu? Tu też tak jest. Zobaczcie. Ten rozwarty jest tu w środku, nie? Jest go więcej niż prostego. A tutaj też jest jakiś kąt. No pewnie, że jest. Stąd dotąd, albo stąd dotąd, nie? Też jest kąt. Jak on się nazywa? Tak samo. To jest kąt wklęsły. Kąt, czasami zamiast słówko kąt można zrobić taki znaczek. Kąt wklęsły, tak? Czyli kąt wklęsły jest tu, na zewnątrz ostrego, kąt wklęsły jest tu, na zewnątrz rozwartego. No jak w prostym będzie? Też tak może być. Prosty jest tutaj, stąd dotąd, tak? Od tego ramionka do tego, a stąd dotąd to jak się też będzie nazywał? Wiecie już jak? To też będzie kąt wklęsły. To też jest kąt wklęsły, na zewnątrz kąta prostego. Och, to tych kątów mamy mocnie. Prosty i wklęsły. Rozwarty, większy niż prosty i z drugiej strony wklęsły. Ostry, mniejszy niż prosty i na zewnątrz co? Wklęsły. A jak mamy równiutko w połowie takiego kółeczka, to mamy dwa kąty. Jeden półpełny i drugi też półpełny. No dobra, to teraz ciekawostka taka. Co jeżeli, o, narysuję sobie tylko taką półprostą, wierzchołek, no ale nie ma drugiego ramienia, jest tak jakby jedno. Znaczy wcale nie jest jedno, to są dwa, ale nałożone na siebie. O, patrzcie, mam dwa patyczki, widzicie? Dwa ramionka, tak? O, mogę sobie kąty robić, nie? Prosty, ostry, rozwarty. Mogę. A co jeżeli to jedno ramię się nałoży na drugie? Widzicie? O, ja to tak wygląda, aby był jeden patyczek, nie? O, jak to tak przekrzywię pod kątem, o, widzicie? Aby był jeden patyczek, tak? Czyli dwa ramionka są na siebie nałożone. No jeżeli one są nałożone i nigdy się nie ruszą, cały czas będą nałożone, to one nigdy nie utworzą tam w środeczku żadnego kąta. No nie ma nic. Jedno jest na drugim. Pomiędzy tymi ramionkami nic nie ma, prawda? To tam, gdzie nie ma nic, jak sama nazwa mówi, to taki kąt nazywamy kątem zerowym. Jest to kąt zerowy, czyli on ma dwa ramiona, ale one leżą jedno na drugim. Tak? Tak to wygląda jak półprosta. No dobrze, ale teraz jeszcze jedną zagadkę Wam dam. Będzie jeszcze ciekawszy przypadek. Zobaczcie.
O, ktoś powie, znowu pani to samo narysowała. No i macie rację, znowu narysowałam półprostą. Ktoś powie, o, no znowu ten sam kąt zerowy, tak? No tak, no macie rację. Ale co by było, gdyby te ramionka, jak one leżą nieruchomo, naraz zrobiły tak jak w normalnym zegarku ze wskazówkami i to, to jedno by zostało w tym miejscu, a to drugie zaczęłoby się ruszać jak w zegarze. Tak? O, o, tu mi troszkę moja ręka przeszkadza, muszę to troszkę przejąć w tą stronę. I ta, słuchajcie, wskazówka dalej się obraca, dalej się obraca, znowu przejmę w lewą rękę i dojedzie z powrotem do tego ramionka. Tak? I zaś leży na nim. I zaś wygląda tak, jakby to było jedno ramię. Ale przed chwilą wiemy, że to jedno ramię zrobiło pełne co? Kółko. I my to tak możemy narysować, słuchajcie, jakbyśmy wzięli to jedno ramię, jak ono zatacza kółko, to ono tak leci, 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 leci i dolatuje z powrotem do tego pierwszego ramionka, tak? I leży znowu na nim, ale patrzcie, co żeśmy narysowali. Narysowaliśmy tak jakby pełne kółko. Jak ktoś chciał cyrklem narysować, to idealnie to zrobi, ale nam to dzisiaj nie jest potrzebne, tak? Wystarczy, że to tak od ręki narysujemy takie tak jakby pełne kółko. Jedno ramionko doleciało do drugiego, ale po drodze zatoczyło pełno kółko. Pełne kółko. To wiecie, jak się taki kąt nazywa? To jest to kąt pełny. Skoro zatoczyło ramię pełne kółko, to nazywa się ten kąt pełny. Hmm? I co trudne? Powtórzmy szybciutko. Taki kąt równo po krateczkach to jest kąt prosty i jego tego kąta prostego mamy wszędzie. Patrzcie na moją linijkę. Myślicie, że tu jest taki prosty? Tu wszędzie są chyba proste, tak? Spróbujmy, ja przyłożę tą linijkę. O, patrzcie, jedno ramię mam wzdłuż tej linijeczki, tego boku, a drugie tu. Pasuje to idealnie, jest kąt prosty, tak? A z drugiej strony linijki, co? Mam też? Patrzcie, jak mi to idealnie tu pasuje. Tu też jest kąt prosty, tak? Czyli moja linijka wszędzie ma kąty proste. Ile ich ma? Jeden tu, jeden tu, jeden tu i jeden tu. To ile razem? Cztery, mówicie. No i dobrze mówicie. A ja teraz, słuchajcie, szperam tutaj gdzieś, bo ja tu gdzieś z boku mam ekierkę. Hmm, ciekawe ekierka, jakie ma kąty. O, patrzcie. Jeden ma taki, ten ma taki, a ten ma taki. No, czy ten któryś będzie prostym? Spróbuję przyłożyć, o, do tego. A, idealnie mi pasuje, widzicie? To chyba tutaj jest kąt prosty, tak? Jest kątem prostym, bo idealnie tu pasuje to ramionko i tu. A teraz ten. Czy ten, jakbym tak przyłożyła? Co? Tak przyłożę.
No dobra, do ramionka tak. O, no nie, bo tutaj brakuje mi, nie? A jak jest mniej, jak mi brakuje troszkę, to pamiętacie, jaki był ostry? Jak tam prawie, że tak, no tu troszeczkę ten mój ostry był jeszcze mniejszy, ale to na pewno jest ostry, bo jest go mniej niż kąta prostego. Czyli ten mój jest ostry, a ten drugi, znowu go tu tak przyłożę, o, chyba też zaś brakuje, nie? Do prostego musiałoby być to ramię gdzie? Tu, nie? A mam go tu, czyli to też jest ostry. Czyli ekierka ma, słuchajcie, jeden kąt prosty, ostry i drugi też ostry. Dobrze, czyli to był prosty, ten jest ostry, w ekierce mamy prosty i ostry. No i teraz mam taki kąt, to pamiętam go więcej niż kąta prostego, to był jaki? Rozwarty. A na zewnątrz tych trzech kątów znajduje się jeszcze zawsze jaki kąt? Wklęsły, stąd dotąd. I tutaj też stąd dotąd wklęsły. I stąd dotąd też wklęsły. A taki kąt, gdzie mamy tak ramionka położone równiutko, wzdłuż linijki, jak ktoś narysował, wzdłuż kratek, tak? Ale od tego miejsca do tego to jest takie półkółeczko i od tego miejsca do tego też półkółeczko. Czyli ten kąt się nazywa półpełny i półpełny. Tak? Zapamiętaliście? A jak się nazywa ta kropka, już wiecie? Wierzchołek. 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 A te dwie półproste jak się nazywają? Ramię jedno, ramię drugie. Ramię jedno, ramię drugie. Ramię jedno, ramię drugie. Dobra. A ten kąt, gdzie dwa ramionka leżą na siebie i się nigdy nie ruszają. Kąt zerowy, tak? I jego co? Wierzchołek. A tu mamy taki kąt, w którym jedno ramię ruszyło się i poleciało, poleciało, zrobiło pełne kółko i z powrotem przyleciało na to samo miejsce, położyło się na drugie ramię. To to jest kąt jaki? Pełny. Dobrze? No to dzisiaj taki krótki filmik o tych kątach. Za chwilkę zrobimy sobie jeszcze jeden malutki i dopowiem coś jeszcze. To na razie, spotykamy się za chwilkę.